Rozkład tygodniowy dziesiątego szesnastego marca. Poprzez Twoją komunikację i wrażliwość ten tydzień przyniesie ze sobą dobrą pasę. Zwracaj uwagę na rzeczy przyziemne i nie obawiaj się pytać o rady. Odróżnij jednak nieprzychylne osoby, bo ktoś taki może się koło ciebie zjawić. To może być młody mężczyzna. W związkach otrzymasz olbrzymie wsparcie, które upewni cię w twoich wyborach. Poczujesz się silny i odważnie sięgniesz po swoje. Nie bądź jednak zbyt infantylny i nie idealizuj sytuacji. Ten burzliwy tydzień będzie pełen spotkań, rozmów, transakcji i nadarzających się okazji. Bądź wytrwały i cierpliwy, wszystko będzie szło w dobrą stronę. Być może trzeba będzie podjąć jakąś ważną decyzję, ale to otworzy tylko kolejne możliwości. Jeśli już wybierzesz dany kierunek, to nie rezygnuj z tej obranej drogi, bo jej koniec będzie spektakularny. Miej w sobie pasję, aby dosięgnąć gwiazd.